Cześć kochani, mam nadzieję, że walentynki spędziliście miło. Zobaczmy, jaka karta dzisiaj nam tutaj na wtorek będzie się pokazywać. Rajdo, czyli tak, wczoraj po prostu posiedzieliśmy sobie, odpoczęliśmy w miłym towarzystwie, a dzisiaj mamy runę Rajdo, czyli działamy, już się nasiedzieliśmy i możemy się brać do roboty. Dobry czas na wyjazdy, dobry czas na przeprowadzkę, na planowanie, na ruszanie po prostu z czymś nowym. Zwłaszcza, że już ta pełnia tutaj tuż, tuż i no i też te działania mogą nas do tego zachęcać, tak, żebyśmy właśnie podjęli to wyzwanie i podjęli te działania, bo to jest bardzo ważne. Czasami ten pierwszy krok jest najtrudniejszy. Rozmawiam z Wami bardzo często i czasami może czujecie, że ja Was do czegoś przymuszam, albo gdzieś taki jest jakby kopniak ode mnie trochę energetyczny, tak? Ale zrób to, ale powiedz, ale to jest trochę tak, jakbym prosiła, żebyście się zmierzyli sami ze sobą, tak? I często słyszę, ale to teraz mam to powiedzieć? A to teraz mam sobie powiedzieć, że siebie kocham? A to teraz mam powiedzieć, że dam radę teraz? Nie, to ja zrobię to później, nie, to ja powiem. Nie ma później. Dlaczego nie teraz? Dlatego, że mamy tendencję do uciekania, do życia w iluzji, do odkładania rzeczy na później. A tego już nie ma, to już nie ma później, to jest teraz. Działaj, podejmij działania, tak? Wykonaj pierwszy krok. Tak, teraz powiedz sobie, jesteś warta wszystkiego, co najlepsze, czy warty wszystkiego, co najlepsze. Tak, teraz powiedz sobie, wierzę w siebie. Wiem, że potrafię sobie z tym poradzić. Wiem, że wszystko poukładam. Teraz. I Rajdo o tym mówi, o takim precyzyjnym ruchu, o podejmowaniu wyzwań i działań, które mają na cele przyniesienie pozytywnych rezultatów. Więc otwieraniu nowych perspektyw. Więc takiego ujęcia Rajdo Wam dzisiaj życzę, żebyście ruszyli z rzeczami, które odkładaliście od dawna na później. Bo to jest czas, kiedy te rzeczy właśnie moim zdaniem, gdzieś tak, takie mam uczucie dzisiaj, powinny dostać nową energię i no cóż, działajcie, kochani. Pa!